Podczas mijającej kadencji wiele obserwowałam, jak funkcjonuje nasze miasto. Miałam wiele pomysłów, dużo rzeczy zrobiłabym troszeczkę inaczej.
Proszę powiedzieć w takim razie, dlaczego mieszkańcy mieliby na Panią głosować w tych nadchodzących, zbliżających się wyborach?
Coraz więcej przedsiębiorców przestaje, zamyka swoją działalność. Chciałabym im pomóc.
Studio KK24.pl. Dzień dobry, Grzegorz Stępień. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Katarzyna Kukolka-Bogocz, kandydatka na radną miejską, kandydatka na prezydenta miasta, szefowa Prawa i Sprawiedliwości w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie.
Kiedy narodził się tak naprawdę pomysł kandydowania na prezydenta miasta? Mam tutaj na myśli, czy to było zaplanowane już kilka lat temu, gdy zostawała Pani radną, że najpierw jakby przechodzę tą szkołę samorządu w Radzie Miasta, a kolejny krok to będzie już prezydentura, czy może wydarzyło się to jakoś inaczej?
Na początku mojej kariery nie planowałam tutaj startu na prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla. Jestem przedsiębiorcą również mającym przedsiębiorstwo u nas w mieście z sukcesami, dobrym menadżerem, wieloletnią osobą zarządzającą, ale jestem też właśnie radną miejską. Od 5 lat, od ubiegłej kadencji, radną opozycji. Tutaj podczas mijającej kadencji wiele obserwowałam, jak funkcjonuje nasze miasto. Miałam wiele pomysłów, dużo rzeczy zrobiłabym troszeczkę inaczej. Wobec powyższego narodził się pomysł na kandydowanie na prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla, gdzie w dużej mierze przede wszystkim chciałabym być, tak jak i do tej pory, głosem naszych mieszkańców.
Odważna decyzja, nawet nie tyle odważna, co wymagająca od Pani bardzo dużego zaangażowania teraz. No jednak jest to wzięcie sobie na barki ogromnego ciężaru już na samym etapie kampanii.
Jestem osobą bardzo zadaniową, osobą niesamowicie pracowitą. Już nie jeden mój znajomy mówił, że śmiał się, że działam na etapie szwajcarskiego zegarka. Im więcej się dzieje, tym bardziej się nakręcam, tym bardziej jestem skłonna do działania. Wolę być osobą, która narzeka na nadmiar pracy, niż na jej brak. Wobec powyższego nie odczuwam tutaj jakiejkolwiek presji albo parcia.
A jak to wygląda w partii? No bo Prawo i Sprawiedliwość to nie jest jakiś komitet lokalny, jest to duża ogólnopolska partia ze strukturami, z regulaminami, z zasadami, ze statutami. Jak wygląda wybór właśnie kandydata na prezydenta miasta? Właśnie w taki sposób formalny. Pani się zgłosiła, czy to może partia pierwsza zgłosiła się do pani? Kasia, startuj na prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla?
Przede wszystkim nominacja mojej osoby była w dużej mierze oparta tutaj na działaniach naszych lokalnych struktur, na zaakceptowaniu mojej osoby. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo mile zaskoczona, ponieważ nie tyle co nasza lokalna struktura, ale w dużej mierze większość środowisk prawicowych zagłosowało jednoznacznie za poparciem mojej osoby na kandydata na prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla. Wobec powyższego centrala otrzymała również rekomendację opinii pozytywnej.
Czyli centrala musiała zatwierdzić to, że pani będzie startować. A byli jacyś konkurenci, skoro było takie zatwierdzenie pani tutaj na poziomie regionalnym? Ktoś jeszcze ubiegał się o to, żeby startować?
Tutaj mieliśmy pełną zgodę i też, tak jak powiedziałam wcześniej, dla mnie to duże wyróżnienie, ponieważ została moja osoba zaakceptowana, można powiedzieć, jednogłośnie.
Mhm.
Jesteśmy po prezentacji waszych kandydatów, można powiedzieć, taka mała konwencja się ostatnio odbyła, czyli jedynki na listach do miasta i do powiatu pojawili się oni wszyscy na jednej scenie. Pani ich przedstawiła w kilku słowach. Trudno było zbudować takie listy, to jest jednak poza jedynkami. Same jedynki zapełniły całą scenę, a listy są przecież dużo, dużo szersze, to jest kilkadziesiąt osób. Trudno się buduje takie listy?
W stosunku co do naszych list nie mieliśmy dużego problemu, ponieważ mamy bardzo liczną strukturę w Kędzierzynie-Koźle, ale mamy również i środowiska prawicowe, ale mamy również osoby, które są osobami bardzo wartościowymi, które znalazły się właśnie na naszej liście. Mamy kilka powrotów, gdzie Państwo też mogli zauważyć do naszej lokalnej polityki, osób, które już działały w samorządzie, które ponownie chciałyby zadziałać na rzecz naszych mieszkańców. Mam nadzieję, że udało mi się zbudować dobre listy, dobrą ekipę, drużynę, z którą, jeżeli Państwo pozwolą, będę mogła zmieniać nasze miasto na lepsze.
To proszę podać przykład takiego powrotu. Kto się pojawił, jeżeli chodzi o nazwisko, kto już był w samorządzie, miał przerwę, no i teraz znowu chciałby zasiąść w tych radach powiatowych albo miejskich.
Jedną z osób, która się zdecydowała na kandydowanie ponowne, jest osoba posiadająca duży wachlarz doświadczenia, jeszcze do niedawna członek zarządu Grupy Zakładów Azotowych SA, pan Jakub Gładysz, gdzie zarządzał tą dużą spółką w latach 2021-2023, a też był radnym dwóch kadencji, więc posiada doświadczenie, jest pozytywnie odbierany przez naszych mieszkańców i cieszę się, że również zdecydował się na kandydowanie.
Ale nie widziałem na tym spotkaniu Grzegorza Peczkisa, jedynki waszej do Sejmiku Województwa. No nie pojawił się. Czym to było spowodowane?
To było przede wszystkim święto i prezentacja naszych kandydatów do Rady Miasta, do Rady Powiatu, mojej drużyny, z którą będę chciała, tak jak powiedziałam wcześniej, zmieniać nasze miasto. Jeżeli chodzi o Sejmik Województwa Opolskiego, zawsze jest praktykowane, że jest on przedstawiany na osobnej konferencji prasowej.
Okej. To jeszcze dopytam o struktury, bo powiedziała Pani, że te struktury są bardzo duże. Ilu liczy członków Prawo i Sprawiedliwość w Kędzierzynie-Koźlu, jeśli chodzi o ten powiat? Bo jak rozumiem, struktura jest na poziomie powiatu.
Struktura się bardzo mocno rozrosła i struktura liczy około 100 osób.
Około 100 osób.
Tak.
I centrum wasze dowodzenia to jest Grunwaldzka, ten budynek, gdzie biuro poselskie miała pani poseł Violetta Porowska.
Tak. Violetta Porowska do tej pory, tak. Tam jest nasze centrum dowodzenia, nasze biuro, Biuro Prawa i Sprawiedliwości, gdzie również do tej pory zachęcam serdecznie, bo odbywają się dyżury.
Mhm.
Również podczas tych dyżurów można spotkać radnych miejskich. W czwartki od 17 do 19 jest do dyspozycji każdego mieszkańca.
Proszę powiedzieć w takim razie, dlaczego mieszkańcy mieliby na Panią głosować w tych nadchodzących, zbliżających się wyborach? Zarówno jeżeli chodzi o Pani start na radną, to oczywiście bardzo ważna funkcja, no ale tutaj nasuwa nam się przede wszystkim jednak start na prezydenta. Dlaczego mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla mieliby wybrać Panią na swojego prezydenta?
Myślę już, Szanowni Państwo, że jako radna też dałam się Państwu poznać. Niejednokrotnie, jak miałam możliwość kontaktu z Państwem, starałam się walczyć o wasze, na argumenty, o wasze cele, o to, co rozwiązywać Wasze problemy. Niejednokrotnie chciałam być Waszym głosem i tak samo tutaj, startując na fotel prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla, będę chciała się wsłuchać w Wasz głos, co też i czyniłam tym razem. Zbudowałam swój program na 5 filarach. Na 5 filarach wiem, że dużo jest w naszym mieście do zrobienia, ale mamy też zasoby, z których powinniśmy skorzystać. Są rzeczy, które ja zrobiłabym całkiem inaczej. Mam nadzieję, że jeżeli uda mi się uzyskać tytuł prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla, będę mogła iść w tym temacie i rozwiązać je właśnie ze świeżą wizją rozwoju. Mój program, jeżeli chodzi o filary, jest oparty na 5 najważniejszych postulatach. Pierwszym jest mieszkalnictwo i w tutaj dużej mierze uruchomienie tego zasobu, co posiadamy. Oczywiście pójście też w dalszy rozwój programu rządowego SIM, który jest efektem i programem mijającego rządu.
A uruchomienie tego zasobu, który posiadamy, co to znaczy?
Uruchomienie tego, to już pracowałam o tym na samym początku już jako radna. To był mój, można powiedzieć, konik. Jak tylko weszłam do Rady Miasta, chciałam się zająć tym tematem. Jest to zwiększenie, uruchomienie i remonty pustostanów, które się znajdują w naszym mieście. No niestety tutaj, pomimo że jestem członkiem komisji rewizyjnej, przeprowadziliśmy wnikliwą kontrolę Miejskiego Zarządu Budynków Komunalnych, ale również i Wydziału, również geodezji, chcieliśmy wypracować taki schemat i taki plan, aby jak najwięcej pustostanów uruchomić. Mieliśmy swój pomysł, mieliśmy swoje wnioski. Wniosek trafił również do budżetu, wniosek komisji rewizyjnej odnośnie zwiększenia nakładów na finansowanie pustostanów o 50%. No niestety nie poszło to w tym.
Czyli ponad to, co jest teraz, bo program rewitalizacji pustostanów jest realizowany od kilku lat i miasto wręcz mówi, że to się odbywa z sukcesami. Coraz więcej mieszkań trafia z tego niebytu, z tego bycia pustostanem, często nawet przez kilkadziesiąt lat. Nowi mieszkańcy, jest nawet taki program Mieszkanie za remont, mogą przeprowadzić swoje prace i potem się wprowadzić właśnie do takiego lokalu. To jest zbyt mała jednak intensywność Pani zdaniem? To powinno dziać się szybciej, na większą skalę?
Mieszkanie za remont powstał w 2020 roku też jakby po kontroli komisji rewizyjnej, gdzieś tam był ten postulat, aby coś takiego można było uruchomić. To się też sprawdza, ale trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj, aby wziąć mieszkanie za remont, trzeba spełnić odpowiednie warunki, kryteria oraz trzeba mieć pewien zasób środków pieniężnych własnych. To nie są małe środki. Natomiast jeżeli mówimy o pustostanach, jakie są w naszym zasobie, no na dzień dzisiejszy jest to duży zasób, bo to jest ponad 280 mieszkań. No to jakbyś to chcieć zobrazować, Szanowni Państwo, to mamy takie małe osiedle bloków mieszkalnych. Gdybyśmy mogli razem z programem SIM uruchomić te pustostany, które mamy, a jest to realnie do zrobienia, wiem, jak to zrobić i chciałabym to zrobić, to przypływ mieszkańców naszego miasta na pewno nie uległ, nie spowodowane było to deficytem i na pewno nie tracilibyśmy naszych mieszkańców, którzy jeżeli dalibyśmy im te warunki godne tutaj do zamieszkania.
Czyli pierwszy filar, bardzo ważny, remonty mieszkań, które są już w posiadaniu gminy i przekazywanie ich mieszkańcom, jak i budowa nowych budynków, korzystając, jak rozumiem, z zewnętrznych źródeł finansowania, tych, które akurat będą dostępne w czasie podjęcia takich projektów. Mhm. Co jeszcze w takim razie? Pierwszy filar, a jest ich kilka. Co jest kolejnym?
Kolejnym filarem jest opieka od najmłodszych do seniorów. Tutaj poszłabym bardziej w aspekcie przede wszystkim możliwości dla tych naszych najmłodszych mieszkańców miasta o utworzenie żłobka. Mamy kilka dzielnic w mieście, które niestety są wykluczone, jeżeli chodzi o taką opiekę. Tutaj mam na myśli Sławięcice. Uważam, że ten żłobek powinien na którymś osiedlu powstać. Są to osiedla ościeżne połączone ze sobą, czyli Sławięcice, Cisowa, Miejsce Kłodnickie, Blachownia, które nie posiadają takiego punktu ani oddziału, gdzie powinniśmy coś takiego utworzyć. Dodatkowo chciałabym zwiększyć opiekę międzyszkolną w okresie wakacyjnym, bo jest na to zapotrzebowanie. Również badałam i analizowałam ten temat, jak i również jeżeli chodzi o zwiększenie opieki w trakcie przerwy ferii zimowych. Dodatkowo, jeżeli chodzi o naszych seniorów, to tutaj chciałabym zabiegać dosyć mocno o utworzenie zakładu opieki leczniczej.
Zakład opieki leczniczej, miejsce, w którym osoby już na tyle chore, że nie są w stanie same zadbać o swój byt, otrzymują właśnie kompleksową opiekę.
Dokładnie tak, przede wszystkim tutaj bardziej się skupiamy na rehabilitacji i fizjoterapii.
Mhm. Proszę przejść do kolejnego punktu.
Kolejnym punktem mojego programu są inwestycje w przyszłość, ale tutaj też nie bardzo szeroko rozumiane. Na początku uruchomienie i pomoc naszym lokalnym przedsiębiorstwom, których już posiadamy w zasobie. Mam tutaj na myśli w dużej mierze Koźle Rynek. Mamy, Szanowni Państwo, wyremontowany rynek już blisko 3 lat. Niestety ten rynek nie ma tej wizji, którą byśmy oczekiwali. Rynek nam umiera, coraz więcej przedsiębiorców przestaje, zamyka swoją działalność. Chciałabym im pomóc. Rozmawiałam z przedsiębiorcami, wiem, jak to zrobić. Myślę przede wszystkim o możliwości uruchomienia przynajmniej tymczasowego, czasowego postoju dla samochodów osobowych w celu właśnie zrobienia zakupów.
Kontrowersyjna kwestia, bo tak, ten pomysł się pojawił już jakiś czas temu i nie ma pełnej zgody co do tego, czy na pewno tak to rozwiązać. Jedni mieszkańcy mówią, no nie, rynek powinien być miejscem reprezentacyjnym, tu nie ma miejsca na parking, no ale z drugiej strony mamy właśnie przedsiębiorców, którzy mają tam swoje różnego rodzaju punkty i dla nich to, czy można podjechać bezpośrednio, czy nie, no to tak naprawdę chyba w tych czasach oznacza być albo nie być dla tych biznesów.
Tak, rynek uważam, że powinien właśnie pełnić, Szanowni Państwo, dwie funkcje. Pierwszą funkcję to funkcję tutaj otwartą dla osób które chciałyby dokonać zakupów, nie powinniśmy tego ograniczać. A drugą kwestią to powinien być formą rekreacyjną. I też uważam, że ten rynek powinien tętnić życiem, powinien być zasiedlony przez różnego rodzaju kafejki, przez różnego rodzaju lodziarnie i powinien powodować, dać możliwość rekreacji naszym mieszkańcom. Nawet jeżeli mielibyśmy tą płytę rynku, nawet wynająć za darmo.
Czyli Katarzyna Kukolka-Bogocz jest za tym, aby dopuścić parkowanie samochodów na kozielskim rynku.
Aby ożywić kozielski rynek.
Mhm. Dobrze, to szybciutko jeszcze przelećmy w takim razie przez kolejne punkty ulotki pani, bo widzę, że ulotka dzisiaj to jest ta ulotka, która trafia do mieszkańców, tak?
Tak, to jest ta ulotka, która trafia do mieszkańców razem z moim programem.
Mhm. Komunikacja, trzeci punkt.
Komunikacja jest też szeroko rozumiana, pokrótce jest opisana, bo postaram się krótko ją sformułować. Przede wszystkim, jeżeli mówimy tutaj o komunikacji, to nie chciałabym zaprzestać, jeżeli chodzi o zwężanie ulic i betonowanie miasta. To jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt to jest komunikacja miejska. Tutaj w tym temacie już działałam jako radna, jeżeli chodzi o funkcję naprawczą nowego rozkładu, poprowadzenie nowego rozkładu jazdy. Dzięki mnie mogę powiedzieć, że powstał zespół dotyczący zespołu naprawczego do tego rozkładu jazdy. Przeprowadziłam wnikliwą analizę po wykonaniu ponad 500 ankiet, gdzie jeździłam autobusami i poznawałam Państwa postulaty oraz poznawałam Państwa sugestie co do tego nowego rozkładu jazdy, który budził ogólne niezadowolenie. Kilka mamy wniosków. Te wnioski zostały przez nas wypracowane. Takim głównym jest przede wszystkim powrót trzynastki na swoje tory, bądź to też rozmowy się pojawiały w autobusie z naszymi mieszkańcami, bądź stworzenie, i tutaj myślę, że warto się przychylić nad Państwa sugestią, stworzenie linii ekspresowej, która na przykład zaczyna się na osiedlu Piastów, a kończyła w Koźlu. Miałaby może dwa punkty do zatrzymania się, ale byłaby linią ekspresową, która kursowałaby cały czas. Więc to też jest wniosek.
A to nie jest tak, że mieszkańcy po prostu nie lubią zmian i się już troszkę do tego nowego rozkładu jazdy przyzwyczaili, no bo na początku oczywiście było dużo protestów, ale teraz już być może pozmieniali swoje grafiki tak, aby z tych autobusów korzystać komfortowo.
I oni oczekują Nie, w dalszym ciągu dostaję zapytania, na jakim to jest etapie. W dalszym ciągu jest kilka postulatów, które powinniśmy tutaj zmienić. Ale jeszcze powracając do komunikacji, Szanowni Państwo, no myślę, że temat nie powinniśmy poddawać pod dyskusję, jeżeli chodzi o stan dróg, ale uważam, że te drogi nasze nie powinny tak wyglądać, jeżeli chodzi o remont nawierzchni powstałych po zimie, więc tutaj nie chciałabym tego poddawać pod dyskusję, ale uważam, że powinno to być troszeczkę inaczej zrobione.
Głównie chyba dotyczy to problem, ten problem chyba głównie dotyczy dróg powiatowych, więc jako przyszły być może prezydent będzie musiała Pani tutaj to przewalczyć z przyszłym starostą, kimkolwiek on będzie. Tak, żeby chyba więcej środków się znalazło po prostu, no bo to jest nasza główna bolączka, że niestety na te drogi nie ma odpowiedniego finansowania. A zanim przejdziemy do kolejnego filaru, skąd na to wszystko wziąć pieniądze? Bo przecież oczywiście te tematy można by było załatwiać zawsze w sposób najbardziej dogodny dla mieszkańców, no ale budżety samorządów są ograniczone i nie zawsze można na wszystko załatwić po prostu kasę.
Jak zamierza Pani zabiegać o to, żeby jak najwięcej zewnętrznych pieniędzy się pojawiało w naszej gminie?
Przede wszystkim nie tyle co zewnętrzne, bo to zewnętrzne środki, projekty, programy, które są. Chciałabym oczywiście brać udział w każdym projekcie i programie, jaki tylko zostanie ogłoszony. Jako przedsiębiorca niejednokrotnie sama pisałam, pozyskiwałam środki zewnętrzne, więc też w temacie jestem dosyć mocno obyta, ale też mam w swoim zasobie, jeżeli chodzi, pochwalę się, jeżeli chodzi o budowanie tutaj list wyborczych. Mam dwie osoby, które też działają bardzo dobrze w temacie pozyskiwania środków zewnętrznych, ale Szanowni Państwo, tutaj przede wszystkim musielibyśmy podejść do tematu odnośnie konstruowania budżetu. Tak jak powiedziałam, zrobiłabym dużo rzeczy troszeczkę inaczej. Przede wszystkim racjonalizacja wydatków, kategoryzacja tych wydatków i priorytetyzacja wydatków. Zobaczyć, które wydatki są nam niezbędne, które wydatki są priorytetowe, które inwestycje musimy wykonać i czerpać zasób, który mamy w pierwszej kolejności. Wykorzystać ten zasób, który mamy, dopiero potem myśleć o stworzeniu czegoś dodatkowego.
Żeby na przykład realizować kolejny filar Pani programu, którym jest?
<laughs> Jestem jeszcze przedsiębiorcą, który 10 razy obróci złotówkę, zanim ją wyda i myślę, że przy konstruowaniu budżetu na pewno bym tą zasadę stosowała.
<laughs>
Kolejnym moim filarem jest
Tak jest, to już przejdźmy szybciutko do tych dwóch kolejnych punktów i zapytam Panią o kampanię,
sport młodzieżowy. Sport młodzieżowy. Tutaj jest też oparte na głosach mieszkańców, ponieważ jestem członkiem Komisji Edukacji, Kultury i Sportu. Na nasz wniosek od tej kadencji również są zapraszane sukcesywnie co roku przedstawiciele klubów sportowych i nie tylko klubów, sekcji młodzieżowych.
których u nas w mieście nie brakuje i odnoszą swoje znaczące sukcesy.
Tak, tak. I dzięki temu poznajemy ich opinie, poznajemy ich bolączki, poznajemy ich postulaty. Głównym z tych zamierzeń jest, jeżeli chodzi o sport młodzieżowy, jest zbudowanie pełnowymiarowego boiska ze sztuczną nawierzchnią, trawą i oświetleniem.
Do piłki nożnej.
Do piłki nożnej to chciałabym w przeciągu...
Czyli stadion w Kędzierzynie-Koźlu, można powiedzieć.
Tak.
Kolejne miliony złotych, które trzeba będzie skąd wziąć, jeżeli taki pomysł miałby być realizowany.
To zadanie chciałabym zrealizować. Dodatkowo zwiększyć dotacje dla klubów sportowych oraz dla sekcji młodzieżowych oraz przychylić się, jeżeli chodzi, stworzyć dogodne warunki, jeżeli chodzi o stypendia sportowe, ponieważ mamy gro osób, które są wybitne, powinniśmy zrobić wszystko, aby zatrzymać je w naszym mieście.
Mhm. No i zakończmy już w takim razie ostatni, ten piąty filar.
Mieszkalnictwo, komunikacja, sport młodzieżowy, inwestycje w przyszłość i opieka od najmłodszych do seniorów.
Czyli mamy przerobiony program, tak po skrócie.
Po skrócie tak.
Mhm. To w takim razie kampania. Zostały nam 3 tygodnie do wyboru, to jest bardzo niewiele czasu.
Bardzo mało.
Jak wykorzystuje Pani, podejrzewam, że każdy dzień tutaj nie ma chyba dnia straconego. Co teraz się dzieje, jeżeli chodzi o Pani kampanię właśnie tę prezydencką?
Szanowni Państwo, no, wykorzystuję każdy dzień. Już nawet sama się śmieję, że doba powinna chyba już mieć co najmniej 48 godzin, a nie 24, bo zbyt, zbyt mało czasu jest na wszystkie projekty i programy, które chciałabym przepracować.
Cenię sobie kontakt bezpośredni i też w dużej mierze właśnie moja kampania polega na kampanii chodzonej. Odwiedzam wszystkie dzielnice naszego miasta. Już byłam w Sławięcicach, dziękuję za przyjęcie. Wczoraj Lenartowice. Dzisiaj się wybieram.
No i jak reagują ludzie? Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Kukolka-Bogocz, chcę być prezydentem miasta. Jaka jest reakcja mieszkańców?
Bardzo pozytywna jest reakcja. Szanowni Państwo, ja bardzo Wam dziękuję serdecznie za to miłe przyjęcie, ponieważ jest ona niesamowicie budująca, pokazująca i dodająca mi dodatkowej energii do działania. Dziękuję Wam pięknie za dodatkowe postulaty, ponieważ spotykając się z mieszkańcami i oferując im w rozmowie mój program wyborczy, poznaję dodatkowe jeszcze aspekty, z którymi powinnam się zająć, co chciałabym też oczywiście realizować. Dziś zamierzam Państwa spotykać na ulicach Wojska Polskiego, jutro Koźle Rynek, w sobotę targowisko zarówno i miejskie, jak i kozielskie. Także na ulicach naszego miasta będą mogli mnie Państwo spotykać oraz na dzielnicach naszego miasta również. W przyszłym tygodniu zamierzam odwiedzić Żabieniec i Kłodnicę.
Szanowni Państwo, rozmawiajmy z naszymi kandydatami. Ci kandydaci jak nigdy tak naprawdę w ostatnich latach podczas trwania kadencji są dla Państwa dostępni, bo można ich spotkać w różnych punktach miasta. Przed nami bardzo ważne wybory. Ja dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem była Katarzyna Kukolka-Bogocz, kandydatka na prezydenta miasta, kandydatka na radną, no i szefowa Prawa i Sprawiedliwości w Kędzierzynie-Koźlu. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję Państwu pięknie i do zobaczenia na kampanijnym szlaku. Dziękuję.